Cześć, cześć, cześć. Zapowiada się dzisiaj bardzo, bardzo długi dzień. Tam idziemy, Andrzeju, chyba. Spróbujemy tędy. Ale my tego dnia nie zobaczymy. Nie zobaczymy słońca, nie zobaczymy nieba, nie zobaczymy wielu innych rzeczy, które codziennie zobaczamy. Jesteśmy wraz ze słynnym moim szwagrem w kopalni soli w Bochni. Po kopalni soli w Bochni możecie chodzić trasą turystyczną i wtedy różne takie górnicze obostrzenia was nie obowiązują, bo jesteście turystami, jesteście pilnowani, jesteście na trasie turystycznej. Natomiast ja bardzo chciałem, i to się udało zrobić, pokazać wam kopalnię troszkę głębiej, troszkę dalej, troszkę poza trasą. Odebraliśmy sprzęt i czas na zjazd na dół. Zrób jeszcze raz zdjęcie. Szczęść Boże. Szybko poszło te trzysta metrów.
No, cztery metry na sekundę, bardzo, nie?
No, szybciej niż w Pałacu Kultury.
Znaczy z reguły, proszę pana, jak mamy normalne, że tak powiem, nie ma obostrzeń covidowych, to winda zawiera po osiem osób. osiem do jednej, no spokojnie, osiem do jednej i osiem do drugiej, czyli szesnaście osób wjeżdża za jednym zamachem.
Muszę się nauczyć nie świecić pani w oczy. Aha.
Czyli to idzie dość szybko, nawet jak mamy duże grupy turystyczne.
Osiem osób na raz mieści?
Tak? Dobra.
Dziękujemy.
Jesteśmy teraz na podmościu, na poziomie piątym, ponad trzysta metrów pod powierzchnią terenu.
Głęboko. Jeżeli macie babcię, która ma piwnicę w domu, to nie, nie jest to porównywalne. Na początek jesteśmy w tak zwanej podłużni, czyli na ludzki rozum w tunelu. Tunelu łączącym dwa szyby. I jest to taki bardzo transportowy element o długości około kilometra, więc troszkę sobie pochodzimy i pooglądamy.
Większość tych szybów, które tutaj kiedyś mieliśmy, no to one już nie istnieją, zostały zasypane. Niektóre z nich były nietrafione w złoże solne, prawda? Bo zdarzało się tak, że zaczęto gdzieś kopać, ale nie natrafiono na tą sól. Natomiast na dzień dzisiejszy, na chwilę obecną, pozostały nam trzy szyby.
Ale tu ciasno! Pamiętacie nasze przygody z Himalajów, z podróży mm, wąskotorową himalajską koleją górską? Tam były takie malutkie ciuchcie, zwane ciuchciami zabawkami. One miały rozstaw szyn sześćdziesiąt sześć milimetrów. Ta ciuchcia jest jeszcze mniejsza. Myślałem, że tamtej himalajskiej nic nie przebije, ale do tej ledwo się zmieściłem. Spróbuję wam pokazać środek. Mam nadzieję, że nie dotknę niczego i nie uruchomię i nie pojedziemy. A zaraz porozmawiam, czy to jest w ogóle jeszcze czynne. Sprawia wrażenie, jakby tak. Kiedyś w kopalniach pracowały konie i te lokomotywy, jest ich tutaj w Bochni cztery, są takimi nowoczesnymi końmi i też czasem wyjeżdżają na powierzchnię, ale żeby lokomotywa wyjechała na powierzchnię, trzeba ją rozebrać na kawałeczki, podwiesić pod windę w jednym z szybów i wtedy tak troszkę, troszkę wyjedzie, złapie powietrza, poogląda, jak wygląda niebo, słońce, a później z powrotem na dół do kopalni.
Więc kilometr przebyliśmy sobie, a teraz przejedziemy sobie na poziom pierwszy właśnie, Danielowiec.
Szyb. Większy wagon, nie?
No i witamy Panów teraz na poziomie Danielowiec, poziom pierwszy naszej kopalni, swoją nazwę nosi <laughs> od nazwiska <laughs> pana Daniłowicza, który był żupnikiem tutaj w naszej kopalni w latach tysiąc sześćset czterdzieści czterdzieści dwa.
Za nami kolejny szyb i kolejna przejażdżka windą, a tu taki najnowszy pomysł kopalni soli w Bochni, bo przypominam, że jesteśmy w Bochni w kopalni soli, w najstarszej kopalni soli w Europie, chyba że jestem w błędzie i to zaraz zostanie zweryfikowane. To jest klatka schodowa. Trochę nowa, bo pomysł jest taki, żeby móc tutaj schodzić Po schodach. I stąd na powierzchni nie jest już tak wysoko. Chociaż podejrzewam, że nogi mimo wszystko będą bolały, ale na pewno będzie to fajne chodzenie. Już widzę wasze uśmiechnięte buźki, biegacze schodowi. Na pewno będziecie chcieli tu zrobić zawody.
Jak z takich właśnie kalafiorów kapie nam słona woda, jeżeli nam taka kropla soli spadnie na głowę, to przybędzie nam w życiu mądrości. Wyjdziemy z kopalni mądrzejsi.
A jak spadnie belka, to ujmie.
Jak nam spadnie na, to, <laughs> jak nam spadnie na otwartą dłoń, to przybędzie nam w życiu bogactwa. Jeżeli spadnie nam na plecy, to niedobrze. To znaczy, że czeka nas ciężka praca całe życie. Na ociosach, czyli na ścianach, można zobaczyć w niektórych miejscach takie rowki, prawda? To jest też w niektórych miejscach pozostałość po uderzeniu kilofem. Górnicy używali bardzo prostych narzędzi, używali kilofów, używali młotków, e, drewnianych łopat, prawda? A nawet i motyki. Tutaj znajdowała się stajnia, tutaj znajdowała się komora kieratowa, bo konie pomagały naszym górnikom. Były kieraty, przy których konie pracowały, wyciągały urobek solny. Przeciągały też później wagony ze solą, prawda? Wyciągały duże, olbrzymie bryły solne, tak zwane bałwany solne, w kształcie takiego walca. Te walce były też tutaj przetaczane przez górników, ale to właśnie konie wyciągały je na powierzchnię. A są informacje, że nawet niektóre takie bałwany solne miały i nawet dwie tony, e, tyle ważyły, dwie tony. Więc była stajnia, w tej stajni sobie konie mieszkały i w pobliżu właśnie też znajdował się ten kierat, przy którym te konie pracowały.
A, pokazywałem wam przed chwilą ciuchcię, lokomotywę, e, która, żeby wyjechać na powierzchnię, jest rozbierana na kawałki. Z końmi tak zrobić nie można było. Konia wytransportować z powrotem na powierzchnię, czasem na emeryturę tak, ale ogólnie się nie transportowało, bo wyobraźcie sobie przypiąć konia do góry nogami albo ogonem w dół pod windę i wyciągać. Dlatego też konie, jak już zjechały na jakiś poziom, to mieszkały tutaj zwykle do śmierci.
Pięć osób maksymalnie z przewodnikiem może tutaj wejść. Jeżeli jest grupka większa, no to wiadomo, automatycznie jest kolejny przewodnik.
Tu widzicie kawałeczek takiego już zabezpieczonego a, kasztu.
Kaszt to jest kaszt szybu, zabezpieczenie szybu, tak.
Kasztu, a pochodzi on z tysiąc czterysta dwudziestego czwartego roku.
Tak.
czternaście lat po tym, jak pod Grunwaldem nasi rycerze i litewscy rozgromili Krzyżaków, tu właśnie kopano tunel. Kopalnia soli w Bochni ruszyła z produkcją w tysiąc dwieście pięćdziesiątym pierwszym roku. Wcześniej tutaj w okolicach e, też wydobywano sól, ale z solanek. Czyli solanki to są takie źródła wody wybijające na powierzchnię, e, bardzo bogate w minerały i bardzo bogate właśnie w rozpuszczoną sól. Tą solankę się zbiera, wodę się odparowywuje i w ten sposób y, odzyskuje się, pozyskuje się sól. I to już prawdopodobnie od starożytności tutaj na terenie Bochni i okolic e, w ten sposób z solanką sobie radzono. Natomiast kiedy zaczęto je pogłębiać, zaczęły powstawać pierwsze takie studnie. Studnie pionowe do kilkudziesięciu metrów głębokości. I pewnego razu, pogłębiając jedną z takich studni, po raz pierwszy natrafiono właśnie na sól białą, sól kamienną. I wtedy zaczęła się historia mocheńskich kopalni soli. A teraz podobno czeka nas najpiękniejsza część kopalni, czyli zejście Kalwaria. sześćset pięćdziesiąt metrów chodnika wzdłuż, ale ponad sto metrów w dół. Będą schody i różne takie inne.
Pomyślę.
Łohoho! Dziwolągi.
Halo, prezes? Dziękuję.
Dobrze, że ostatnio nie pakowałem na siłowni tak w barach, bo mógłbym się nie zmieścić. Albo powiem inaczej, właśnie dlatego nie pakowałem na siłowni, żeby się tu zmieścić.
Tutaj zachowała nam się gazeta, można zobaczyć, z którego roku pochodzi. Została tutaj właśnie znaleziona. E, mamy rok osiemnastego czerwca tysiąc dziewięćset trzynasty rok.
O czym jest ten artykuł, zaraz wam powiem. E... Najman będzie walczył w oktagonie Z księciem Poniatowskim. Tu jest ładnie dziko. Tu się czuję, jakbym wpadł do studni u babci. Dzisiaj w tych podziemnych chodnikach jest sympatycznie, kilkanaście stopni, tak idealnie, żeby czuć się fajnie, komfortowo i wygodniej, tylko ten kask mnie trochę uwiera. Ale kiedyś było o wiele gorzej. W tutejszych chodnikach, nie, nie tylko w tutejszych, bo i na całym świecie, kilkaset metrów pod ziemią, temperatury były po czterdzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści pięć stopni. Było naprawdę gorąco, a do tego bardzo mało tlenu. Brak tlenu był najtrudniejszy. W dodatku człowiek do tlenu miał wielkiego konkurenta. Co było tym konkurentem? Ogień, bo trzeba było sobie przecież w tych ciemnościach czymś świecić. Taki kaganek z żywym ogniem bardzo chętnie ten tlen wcinał. Tak szybko, że dla człowieka mogło już e, zabraknąć. A ponieważ było tak gorąco, to pani tutaj przewodnik mi opowiedziała fajną historię. To górnicy pracowali na golasa.
Jak te belki tutaj łamią nam się jak zapałki, prawda? No człowiek niestety, ale nie jest w stanie zatrzymać siły natury. Natura jest tak potężna, ma tak ogromną władzę, że staramy się, co możemy, prawda? Są robione te zabezpieczenia, ale jak natura chce zamknąć jakąś pustkę, to i tak to zrobi.
E, dlatego jest wielka prośba do mieszkańców Bochni, żeby w domach nie skakali, bo skaczą, skaczą i to wszystko tutaj siada. Wy naprawdę chodzicie po domu, nie myślicie o tym. Tu podskoczycie, tu ze schodów, hop, tu do piaskownicy dzieci, a tu wszystko opada. Ludzie, myślcie tam na powierzchni troszkę, naprawdę. Tak, i to jest taki dziki kawałek, do którego chciałem dotrzeć. I niestety w kamerze tego nie zobaczycie. E, tam się ten taki chodnik wykuty dawno temu ciągnie. No ale wznios jest taki pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent. A ktoś się musiał tam wczołgać, wykuć. Po czym jak blok soli leciał na dół, to trzeba było jeszcze zwiać i nie dać się połamać nim, zmiażdżyć. Górnictwo to nie jest zawód dla miękiszonów. A to, co za mną widzicie, i tu znowu mam nadzieję, że coś widzicie, to jest drewniana tama. Tutaj kiedyś płynął sobie taki, ja wiem, znowu na dół żyje, strumień się wlewała woda, wlewała się solan-, solanka, wlewały się te wszystkie takie różne niepożądane w kopalniach rzeczy. No i to zabudowano. I jak się dobrze przyjrzycie, i nie mam zielonego pojęcia, czy to widać, tu są takie nawet otwory po, e, poprzewiercane, żeby sprawdzić, co tam się po drugiej stronie tej tamy dzieje. Utlenione żelazo i to było kiedyś torowisko, po którym konie ciągnęły wagoniki.
Widać, ślady, pozostałość, nie? Tyle Stało właśnie, tam jak idziemy tym chodnikiem.
Tak, tak.
I jeszcze tu. Tu jestem.
Tam byliśmy, tam byliśmy, dobrze.
Tak. <laughs> Tam byliśmy.
Chociaż trochę pamiętam. Andrzej, nie zgubisz się? Ale tu już dzieci tą trasą nie chodzą, nie?
Dzieci? No nie, nie, nie. Dorośli, znaczy powiem tak, emeryci też nie, bo to trzeba przejść.
Mhm. Ten kawałek jest lekko przerażający. Dobra.
Co to tylko skarbnik
Mhm.
I wchodzimy sobie na tą trasę taką turystyczną, podstawową, z multimediami.
To jest ta zawrotka biegowa gdzieś.
I za chwileczkę. Tak, dokładnie, już.
Zaraz. Ach. Cześć wariaty biegowe, słuchajcie, a to jest to słynne miejsce. Jedno z kilku słynnych miejsc w kopalni Bochni. Tu przecież biegamy już od wielu, wielu lat u Tomka Głoda, pozdrawiam Tomek, na dwunastogodzinnym biegu sztafetowym. Tu jest jedna z dwóch nawrotek, poznajecie to miejsce? Pewnie nie, bo wtedy zawsze było ostatnio ciemniej. No i tu chłopaki z S T S-u też zawsze siedzą ze swoją matą pomiarową i mierzą, a my się tu zderzamy.
Woda wyraźnie ciecze po ścianie. Cichejcie. Coś do nas wołają spopod kołowrotu od góry. O Nazareński, woda idzie! Babica wał przerwała! Nie lękajcie się, kumie. Jak zaleje popod nami, to i nas ku górze wyniesie jako te dwa. Byle w dół nie porwało.
Słuchajcie, to za mną to jest bryła soli zwana bałwanem solnym. Takie właśnie bryły kształtowano i toczono tutaj po chodnikach w średniowieczu i, i później. I takie bryły potrafiły mieć do dwóch ton ciężaru. Ta za mną jest taka mała, kompaktowa, kieszonkowa, osiemset kilo.
Sprawdzamy.
Trasa turystyczna jest bardzo zróżnicowana i to jest kierat, w którym koniki sobie chodziły. Bardzo fajny, taki zamknięty od góry i przede wszystkim olbrzymi. Kopalnia w Bochni, mimo że lata wydobycia takiej świetności produkcyjnej ma już za sobą, to wciąż się rozwija. To, co za mną widzicie, to jest jeden z chodników przygotowywanych do otwarcia do ruchu turystycznego. Tak, żeby można było sobie tutaj w lewo skręcić i dołączyć do innego chodnika. Jak widać, tu się jeszcze troszkę chyba zejdzie, zanim to przygotują, ale to pokazuje, że to jest wciąż żywe miejsce, a nie martwe. A to jest największa atrakcja kopalni, czyli słynna komora warzyn. Ona ma dwieście pięćdziesiąt metrów długości i jak widzicie, no robi bardzo fajne wrażenie. Co ciekawe, zjeżdżacie do niej a, szybem normalnie górniczą e, maszynerią, a w środku jest taki wspólny hotel na ponad dwieście miejsc. Na ponad dwieście miejsc. Tutaj można się przespać, można sobie wynająć te łóżka i spędzić nawet noc.
Podłoga jest wymieniona. Tutaj po prostu. No i boisko sportowe jest. Bo na imprezach, no to tutaj najczęściej rozkładane są stoły okrągłe, jest tak pięknie, bankietowo, cuda na kiju, że tak powiem. Więc wszystko pięknie, ładnie przystrojone. Natomiast no tak, taki dzień, można powiedzieć, powszedni, no to ustawione stoły.
dwieście czterdzieści sześć?
Osiem.
dwieście czterdzieści osiem metrów pod powierzchnią bo-, bochniackiego, bocheńskiego gruntu.
Bocheńskiego
Najgłębsze miejsce dostępne podczas zwykłej trasy turystycznej dla wszystkich. To jest jedna z lokomotyw, jeden ze składów, który jeździł kiedyś sobie tutaj podłużnią August, woził górników do pracy. Mały, ciasny, ale zmieścić się da. Takimi malutkimi wagonikami. Tu jechał sobie oczywiście maszynista. Podejrzewam, że konduktora nie było i nikt biletów nie sprawdzał. Tam w malutkich wagonach siedzieli sobie górnicy, rżnęli w karty.
Na papierosy. No na papierosy nie, bo przecież tutaj nie wolno. I jak sobie dojechali, ładowali i do roboty. Ten skład już się zepsuł, ale takie składy niepopsute, działające jeszcze tutaj są, jeszcze tutaj jeżdżą i za chwilkę czymś takim się właśnie przejadę. Co najważniejsze, takie składy też wożą właśnie was, turystów. Pamiętacie dylemat, co było pierwsze, jajko czy kura? A w tej kopalni obowiązuje zupełnie inny dylemat. Co było pierwsze? Sól czy słone morze? Bo sól się bierze ze słonego morza, jak woda odparuje. A skąd się bierze słone morze? No z soli, jak ją woda zaleje.
Dziękuję bardzo i szczęść Boże.
I to już powoli koniec dzisiejszej wycieczki. Jeżeli wam się podobało tak samo jak mi, to możecie zobaczyć to samo. Prawie to samo. Wejdźcie na stronę internetową kopalni soli w Bochni i tam się wszystkiego dowiecie. Jak tu przyjechać, jak to zrobić, jak znaleźć się w tym fajnym miejscu. Świat wciąż zamknięty przed podróżami, ale tu możecie. Cześć. No.
To zostawiamy